Witamy w eksploracji tego, co nadzwyczajne. Nauka wyznacza granice, ale ludzki duch przełamuje je z niespotykaną siłą. Zanurzamy się w historię 10 osób, które dzięki swojej odwadze i odporności na nowo definiują, co to znaczy przetrwać i prosperować. Przygotujcie się na inspirację. Numer 10. Connie Hu. Blask albinizmu. Connie Hu, modelka o międzynarodowej sławie, urodzona w Hongkongu i wychowana w Szwecji, szybko stała się ikoną indywidualności i siły w branży mody, często krytykowanej za sztywne trzymanie się norm. Connie jest pierwszą na świecie modelką z albinizmem, stanem genetycznym charakteryzującym się krytycznym brakiem melaniny. Ten brak pigmentu nadaje jej uderzająco biały, niemal eteryczny wygląd, często porównywany do postaci mitycznych. Tam, gdzie społeczeństwo skupione na konwencjonalnych normach piękna mogłoby postrzegać te różnice jako wadę lub dziwactwo, Connie dostrzegła w niej nieocenioną siłę. Dla niej ta specyfika nie jest ciężarem do ukrycia, ale unikalnym znakiem, który natychmiast ją wyróżnia. Czerpie z tego ogromną dumę, przekształcając swoją inność w przewagę konkurencyjną. Ze swoją prześwitującą skórą i śnieżno-białymi włosami Connie uważa te cechy za płótno, którego używa do tworzenia prawdziwych wizualnych dzieł sztuki na wybiegu. Jej zwiększona wrażliwość na światło, nieodłączna dla albinizmu, nigdy nie stała się przeszkodą. Wręcz przeciwnie, stała się integralną częścią jej uroku, czyniąc ją potężnym symbolem czystości i odwagi. Connie uczy nas, że akceptacja i wzmacnianie naszej wyjątkowości otwiera nową soczewkę, przez którą świat może docenić piękno w jego wielorakich formach. Numer 9. Sarah Talby. Artystka bez ramion. Kontynuujemy naszą podróż z Sarą Talby, belgijską artystką, której życie świadczy o tym, że fizyczny brak nigdy nie jest ograniczeniem dla potencjału, ale często katalizatorem innowacji. Sara urodziła się z zespołem fokomelii, rzadką wrodzoną chorobą, która pozbawiła ją obu górnych kończyn. W świecie zaprojektowanym przez ręce i dla rąk, życie bez ramion z natury uczyniło jej egzystencję trudniejszą. Jednak zamiast pozwolić, by ta ciężka niepełnosprawność ją sparaliżowała, Sara wykazała się zdumiewającą pomysłowością. Stanowczo przekształciła swoje nogi i stopy w wszechstronne narzędzia o imponującej zręczności. Zręcznie używa ich do zarządzania wszystkimi aspektami swojego codziennego życia. Czy to gotowanie, opieka nad dziećmi, czy tworzenie skomplikowanych dzieł sztuki, wypracowała sobie unikalny i fundamentalnie autonomiczny styl życia.
Sara Talby to nie tylko oddana matka i utalentowana artystka, jest żywym i potężnym symbolem ukrytej siły, która drzemie w każdym z nas w obliczu przeciwności losu. Jej droga oferuje głęboką perspektywę na adaptację funkcjonalną. Uczy, że gdy brakuje części ciała, pozostałe części, w synergii z plastycznością mózgu, nieuchronnie znajdują sposób, aby ten brak skompensować. Dowodzi, że największa siła wypływa nie z tego, co posiadamy, ale z tego, jak innowacyjnie pokonujemy ograniczające wyzwania życia. Numer 8. Daniel Kish, echolokator. Następnie spotykamy Daniela Kisha, często nazywanego Batmanem z prawdziwego życia, co świadczy o jego niesamowitej zdolności do przekraczania ludzkich ograniczeń sensorycznych. Daniel stracił wzrok w wieku zaledwie 13 miesięcy w wyniku siatkówczaka. W obliczu ciemności kategorycznie odmówił pasywnego życia. Zamiast tego rozwinął unikalną zdolność sensoryczną, którą wielu uważało za zarezerwowaną dla nietoperzy lub delfinów – ludzką echolokację. Aktywnie wydając wyraźne dźwięki klikania językiem i uważnie nasłuchując odbić dźwięku fal odbijających się od otaczających obiektów, Daniel może dosłownie widzieć świat. Jego mózg przeprowadza złożone przetwarzanie w czasie rzeczywistym, interpretując echa, aby mapować otoczenie z niezwykłą precyzją. Dzięki tej wyrafinowanej technice jest w stanie jeździć na rowerze, wspinać się po górach, wędrować samotnie i poruszać się w złożonych przestrzeniach bez potrzeby tradycyjnego wzroku. Historia Daniela jest jedną z najbardziej uderzających ilustracji neuroplastyczności. Demonstruje, że gdy jeden z naszych zmysłów przestaje działać, ludzie mogą rozwinąć utajone zmysły do niewyobrażalnego stopnia. Daniel Kish mocno przypomina nam, że prawdziwe widzenie leży w determinacji i zwinności umysłu, poza fizycznym organem oczu. Numer 7. Chandra Bahadur Dangi. Wielkość w małości. Cicha pokora, niezłomna godność i zdumiewająca odporność są doskonale uosobione przez Chandrę Bahadura Dangiego z Nepalu. Chandra został uznany za najmniejszego mężczyznę w udokumentowanej historii medycznej, mierzącego zaledwie 54,66 cm, co było wynikiem rzadkiej formy karłowatości pierwotnej. Przeżywszy większość życia w odległej wiosce, uzyskał światowe uznanie dopiero w późniejszych latach. Mimo swojej małej postury, kontrastującej z majestatycznym krajobrazem Himalajów, Chandra wykazał się niezwykłą siłą charakteru, żyjąc do sędziwego wieku 75 lat. Jego egzystencja oferuje nam głęboką refleksję na temat szacunku do siebie i wartości osobistej. Wyraźnie uczy nas, że prawdziwa statura jednostki nie jest mierzona rekordami fizycznymi, ale pozytywnym śladem, jaki pozostawia w sercach tych, których spotyka.
Chandra Bahadur Dangi zasadniczo przypomina nam, że jednostka może posiadać wielkość duszy całkowicie niezależną od jej fizycznej formy. Jego dziedzictwo jest przejmującym przypomnieniem o absolutnej równości wewnętrznej wartości każdego życia. Udowodnił, że wielki duch, wypełniony mądrością, może mieszkać w najmniejszym ciele, inspirując ludzkość do doceniania istoty wewnętrznej, a nie powierzchowności zewnętrznej. Numer 6. Sam Burns. Optymizm w obliczu czasu. Sam Burns, cierpiący na zespół progerii, czyli przedwczesnego starzenia się, stał się żywym przykładem siły psychicznej i optymizmu w obliczu przyspieszonego zegara biologicznego. Żyjąc w ciele, w którym czas przyspieszał, Sam nigdy nie pozwolił, aby jego stan określał całość jego życia. Zamiast lamentować nad skradzionym czasem, wybrał skondensowanie każdego doświadczenia, zamieniając każdy moment w lekcję głębokiej radości i wdzięczności. Sam nigdy nie przywiązywał wagi do tego, czego nie mógł zrobić. Skoncentrował swoją uwagę na tym, co mógł. Dzielić się swoją pasją, wyróżniać się w nauce i głęboko kochać ludzi wokół siebie. Żył w pełni każdą chwilą z bystrym poczuciem teraźniejszości. Jego podejście do życia zakończyło się mocnym przesłaniem. Świętuj każdy dzień, który masz. Trwałe dziedzictwo. Sama tkwi w uniwersalnym przesłaniu o sposobie postrzegania życia. Prawdziwa wartość istnienia nie jest mierzona liczbą lat, ale głębią uśmiechów, darzonej miłości i pogodną akceptacją swoich okoliczności. Jego optymizm w obliczu nieubłaganego zegara biologicznego jest przypomnieniem, że chwila obecna jest wszystkim, co naprawdę się liczy. Numer 5. Noah Wall. Cud mózgowy. Historia Noah Wall jest prawdziwą medyczną zagadką. Zjawiskiem, którego nie przewidzieliby nawet eksperci neurologii. Noah urodził się z zaledwie 2% funkcjonującej tkanki mózgowej w wyniku niezwykle ciężkiego przypadku wodogłowia. Lekarze stawiali przerażającą prognozę, przewidując, że jest mało prawdopodobne, aby przeżył poza stanem wegetatywnym. Jednak w triumfie ludzkiej biologii i woli Noah Wall udowodnił, że istota ludzka może przekroczyć granice ustalone przez naukę. Nie tylko przeżył, ale w procesie rekonwalescencji bezprecedensowym w literaturze medycznej jego mózg zaczął się aktywnie regenerować. Ostatecznie osiągnął prawie 80% swojej normalnej pojemności mózgu. To fizyczne i poznawcze odzyskanie było oszałamiającym triumfem, demonstrującym niezwykłą odporność ludzkiego ciała, pielęgnowaną przez kochające środowisko i terminowe wsparcie medyczne. Dziś Noah pokonał monumentalne wyzwania. Potrafi płynnie mówić, uczyć się i poruszać, co było uważane za niemożliwe w chwili jego narodzin.
Jego historia zmieniła sposób, w jaki świat medyczny postrzega neuroplastyczność. Noah Wall jest potężnym symbolem siły psychicznej, udowadniając, że determinacja może przełamać każdą barierę, nawet gdy nauka ogłasza ją niemożliwą do pokonania. Numer 4. Abul Bayandar, człowiek drzewo. W Bangladeszu Abul Bayandar jest znany z choroby, która zaszokowała świat – brodawczakowatej epidermodysplazji. Ta rzadka choroba skóry jest spowodowana krytycznym niedoborem w jego układzie odpornościowym, co pozwala wirusom atakować jego komórki i tworzyć twarde, guzowate narośla, dziwnie przypominające korę drzew, co przyniosło mu przejmujący przydomek człowieka drzewa. Abul walczy z dwoma ciężkimi brzemionami. Fizycznym ciężarem narośli pokrywających jego ręce i stopy, co czyni go zależnym w prostych zadaniach, oraz emocjonalną walką o odzyskanie prawa do dotykania swoich bliskich. Jego droga jest niesamowitym świadectwem wytrwałości w obliczu deformacji. Nawet gdy ciało zostaje uwięzione w ograniczających formach, ludzka wola uparcie szuka uzdrowienia i szansy na odrodzenie. Historia Abula ilustruje fundamentalną walkę o ludzką godność. Przypomina nam, że nawet w obliczu skrajnego fizycznego zniekształcenia i przewlekłego bólu, dążenie do normalnego życia i uczucia pozostaje najpotężniejszą siłą napędową. Jego podróż jest apelem o współczucie i symbolem nadziei, która przetrwa w najbardziej niezwykłych okolicznościach. Numer 3. Shaina Isim. Wojna komórek. Zagadka medyczna trwa nadal z Shainą Isim, która cierpi na chorobę tak tajemniczą, że wymyka się wszelkim znanym klasyfikacjom medycznym. W niepokojącym biologicznym odwróceniu, zamiast rozwijać normalne włosy, jej mieszki włosowe rozwijają twarde, grube i ostre paznokcie. Stan ten jest wynikiem poważnej dysfunkcji komórek keratynowych, co powoduje ciągłe uszkodzenia jej skóry i intensywny ból fizyczny. Życie Shainy to cicha bitwa toczona między warstwami komórek. Aby powstrzymać ten nienormalny wzrost, musi przechodzić długie terapie, regularne interwencje i niezwykle kosztowną opiekę. Jest symbolem nieustannego ludzkiego dążenia do przywrócenia wrodzonej równowagi ciała, nawet gdy samo ciało tworzy dziwne i nieproduktywne struktury. Historia Shini naświetla kruchość i oszałamiającą złożoność naszej biologii. Świadczy ona o niezłomnej determinacji osoby, by żyć godnie pomimo ciała, które jest w ciągłym buncie przeciwko sobie. Zachęca nas do uznania ogromnej odwagi potrzebnej do zmierzenia się z niewidzialnym bólem i stanami, które nauka wciąż z trudem nazywa lub skutecznie leczy. Walka Shini jest potężnym przypomnieniem, że ludzkość nigdy nie przestaje szukać rozwiązań dla przywrócenia swojej fizycznej harmonii. Numer 2. Deepak Paswan. Wyzwolenie.
Nasza dziesiąta historia koncentruje się na Deepaku Paswanie, indyjskim chłopcu, kiedyś znanym pod niepokojącym imieniem Chłopiec z ośmioma kończynami. Nazwa ta wynikała z obecności części ciała jego bliźniaka pasożytniczego, przyczepionej do jego klatki piersiowej i brzucha. Ta rzadka wada rozwojowa, wynikająca z niepełnego rozdzielenia płodu, tworzyła anatomicznie złożoną całość, nakładając na niego ciężkie fizyczne brzemię i emocjonalne piętno. Deepak żył pod ciągłym, często przesądnym spojrzeniem społeczności, która widziała w jego stanie boską manifestację lub przekleństwo. Dzięki historycznej i udanej operacji rozdzielenia Deepak mógł definitywnie pozbyć się tego ciężaru. Odzyskał kształt i wolność normalnego dziecka, co zapoczątkowało nowe życie. Jego opowieść to potężny rozdział o absolutnej sile wyzwolenia, jaką może zaoferować współczesna nauka. Dowodzi, że aby naprawdę rozpocząć własne życie bez przeszkód, czasami potrzebna jest precyzyjna interwencja nauki, aby oderwać nas od odziedziczonych ciężarów. Deepak reprezentuje możliwość radykalnej drugiej szansy, powrotu do normalnego funkcjonowania i godności. Udowadnia, że nauka, w połączeniu z rodzinną nadzieją i odwagą, może zaoferować prawdziwe odkupienie i początek nowej egzystencji bez ograniczeń. Numer 11. Moment przypadków nieprzewidzianych. W dwóch odległych wszechświatach ich istnienia rozpoczęły się pod znakiem odmienności. Ona od pierwszych dni dorastała z enigmatycznymi kulami pokrywającymi jej skórę, które z czasem stały się jej milczącymi towarzyszkami, świadkami jej bólu, ale także jej odporności. Każde skierowane na nią spojrzenie opowiadało o niezrozumieniu, ale jej serce pozostawało niezłomne. On urodził się z wyjątkowo rozwiniętą klatką piersiową, rzadką i dezorientującą dla mężczyzny, co kształtowało jego relacje ze światem i samym sobą. Razem, choć osobno, idą naprzód z odwagą, godnością i głębokim człowieczeństwem. Te 10 historii jest rozbrzmiewającym hymnem dla ludzkiego ducha. Dowodzą one, że odwaga i determinacja mogą przekroczyć najciemniejsze prognozy nauki. Pozwólcie się zainspirować ich wytrwałością. Prawdziwe piękno tkwi w niezłomnej sile, którą znajdujemy w sobie, aby stawić czoła wszystkiemu.